Witam Państwa. To będą ważne informacje dla eksporterów, bo być może dowiedzą się, jak promować swoją działalność za granicą. A ja witam w naszym studiu partnera portalu eksportuj kropka p l, pana Macieja Gałeckiego. Pana portal przeprowadził, czyli portal eksportuj kropka p l przeprowadził badania, którego zresztą, których zresztą jesteśmy takim patronem medialnym. Może niech pan powie, na czym polegały te badania?
Badania, które zostały przeprowadzone w internecie, badania, które miały na celu e, znalezienie odpowiedzi na to, w jaki sposób, przy pomocy jakich narzędzi e, polskie firmy realizują swoje strategie eksportu za granicą.
Czy skoncentrowaliście się Państwo tylko na badaniach internetowych? No ale w zasadzie w tej chwili większość firm ma już internet, także tutaj nie ma żadnego problemu.
Tak, badania zostały przeprowadzone wyłącznie poprzez internet w formie ankiety umieszczonej na serwisie. Tym niemniej zasięg badania, ilość kilkuset firm, które wzięły udział, pozwala nam szacować, że dane, które uzyskaliśmy, są reprezentatywne dla całej grupy firm realizujących działania za granicą.
Powiedział Pan o, o strategii, tak? Czyli jaką, jaką oni mają strategię eksportową i promocyjną. Czy jest w ogóle coś takiego jak e-eksport? Prawda? Jak jest e-handel czy e-eksport?
Tak, właśnie jednym z ciekawych wniosków płynących z przeprowadzonego badania jest dosyć duża aktywność firm poprzez internet. Spodziewaliśmy się tego, szczerze mówiąc, patrząc przez pryzmat naszych doświadczeń, natomiast zgromadzone informacje pozwoliły tylko potwierdzić te, te nasze przypuszczenia. Rzeczywiście pojęcie takie jak eksport zaczyna funkcjonować. Na razie wyłącznie za granicą. W Stanach Zjednoczonych są już nawet organizowane konkursy, i e, gdzie przyznaje się nagrody za najefektywniejszy eksport. Natomiast pojęcie to również wdziera się na rynek polski, na rynek europejski e, i dotyczy firm, które w sposób zorganizowany i przemyślany prowadzą działania eksportowe przy pomocy internetu, wykorzystując jego zalety.
Czy to jest tak, że żeby na przykład promować eksport, trzeba zrobić, za granicą zwłaszcza, trzeba takie e, działania internetowe robić w dwóch językach co najmniej?
E, Myślę, że tak.
Tego robienie tylko po polsku, no to jest...
Specyfika języka polskiego powoduje, że komunikowanie się wyłącznie po polsku jest, jest tutaj nieefektywne.
Hmm.
Wszystkie firmy doskonale zdają sobie sprawę, że języki takie jak angielski, rosyjski, hiszpański, niemiecki, francuski, w zależności od tego, gdzie się koncentrujemy, na jakim obszarze geograficznym koncentrujemy swoją działalność, są wymagane i to znajduje przejaw między innymi w różnych wersjach językowych stron firmowych, stron korporacyjnych, po to, by prowadzić te działania w sposób efektywny.
Już powiedzieliśmy o tych badaniach, które zostały zrobione przez portal eksportuj kropka p l. No, czas powiedzieć o wnioskach. Jakie są najważniejsze wnioski wypływające z tych badań?
Najważniejsze wnioski są takie, tak jak już wspomniałem, jeden z nich, jeden główny i najbardziej wartościowy dla nas płynący jest taki, że firmy odważnie wchodzą w internet i wykorzystują zalety internetu, nie tylko udoskonalając i rozwijając tradycyjną działalność, taką jak obecność na targach, na imprezach branżowych, posiadanie własnych agentów czy sieci dystrybutorów za granicą, ale również właśnie korzystają z ponad z uniwersalności internetu, z tego, że nie mamy do czynienia z barierami geograficznymi, gdzie kontakt z potencjalnym klientem czy z potencjalnym partnerem handlowym jest dużo łatwiejszy i dużo szybszy. E, oczekiwania firm co do przyszłości e, są również ściśle związane z internetem, to znaczy e, te korzyści płynące z e, obniżenia kosztów e, komunikacji, prezentowania własnej oferty. Internet jest przecież w pełni multimedialny, możemy wszystko przedstawić poprzez pliki multimedialne.
No, jest także tak wysyłanie takich maili, które, które po prostu też jest jakąś formą promocji.
Dokładnie. Posiadanie witryny firmowej, obecność w katalogach branżowych, jak również właśnie wspomniane przez Pana ofertowanie poprzez mailingi.
Mhm. No tak, bo pan powiedział tutaj, wchodzą w internet, prawda?
To są najpopularniejsze, tak, najpopularniejsze.
Czyli to są takie trzy główne formy działalności.
Dokładnie tak.
Która jest najpopularniejsza z tych trzech w Polsce?
E, najpopularniejsze zdecydowanie w tej chwili jest posiadanie własnej strony, natomiast i to jest również kolejny wniosek z przeprowadzonego badania, e, nie zawsze firmy zdają sobie sprawę z tego, e, kto i w jaki sposób dociera na tą stronę internetową.
Posiadanie własnej strony?
To znaczy e, nie wszyscy jeszcze wiedzą, że samo posiadanie strony nie oznacza osiągnięcia sukcesu. Trzeba zastanowić się nad tym, jak sprowadzić potencjalnego użytkownika, potencjalnego klienta, partnera na serwis i temu służą właśnie inne działania, które zyskują na popularności. Działania takie jak wspomniane właśnie mailingi, czy też chociażby obecność w wyszukiwarkach internetowych, gdzie z góry wiemy, jakie potrzeby informacyjne mają osoby wykonujące dane zapytanie i w ten sposób poprzez właściwą obecność w wynikach wyszukiwania jesteśmy w stanie dotrzeć do tych najbardziej wartościowych z naszego eksportera punktu widzenia.
Mhm. Powiedział pan, że polscy eksporterzy coraz częściej doceniają internet.
Że to się, to się zmienia. A jakie błędy najczęściej popełniają?
Jednym ze wspomnianych właśnie błędów jest pewna pasywność, to znaczy uruchomienie strony internetowej i brak dalszych działań, które pozwolą wykorzystać jej potencjał. Wśród często również spotykanych błędów możemy wymienić również na przykład błędne, nieskuteczne docieranie do grupy docelowej, to znaczy nie zawsze oczekiwania firmy co do jednej konkretnej formy promocji, wybrania konkretnego mailingu czy obecności w konkretnym katalogu branżowym nie przekładają się na rzeczywiste efekty, rzeczywiste korzyści.
Mhm. No, strona też musi być atrakcyjna, bo jeżeli ktoś na przykład uruchamia serwis internetowy i w ogóle nie aktualizuje tej strony, a tak się zdarza miesiącami i jest zdziwiony, że nie ma, nie ma tutaj żadnych efektów, no to nie, nie jest to dziwne.
Tutaj dokładnie. Jak najbardziej. Aktualność, aktualność treści na serwisie internetowym to jest to pierwsze wrażenie, które odnosi użytkownik odwiedzający, nie znający naszej firmy, nie znający naszej jakości, naszych usług i produktów. I w związku z tym to pierwsze wrażenie, które bardzo często, jak zresztą chyba wszyscy doskonale wiemy, decyduje o tym, czy nawiązać dalszy kontakt, czy ta komunikacja powinna się odbywać, czy po prostu zrezygnować i poszukać innej firmy.
Wie pan, że było tak w Stanach kiedyś, że jak były firmy, była nazwa firmy, to wystarczyło przy prezentacji choć raz wspomnieć, właśnie dodać literkę E do tej firmy i jej wartość od razu szła o kilkanaście procent. Później był ten dołek internetowy, ale myślę, że wielkie czasy internetu teraz przychodzą i także dla eksporterów.
Tak, dokładnie. Bań... Dokładnie tak. Bańka mydlana e, internetowa minęła. Teraz e, wszelkie przedsięwzięcia, nie tylko e, związane z działalnością eksportową są, a zwłaszcza te działania prowadzone w internecie są prowadzone na e, zdecydowanie zdrowszych e, zasadach i oparte są na solidnych argument, e, fundamentach i to, i to znajduje, mm, prze, to, to ma przełożenie na, na obecność w internecie. Te działania rzeczywiście zaczynają być rozsądnie prowadzone, budżety przeznaczane na działalność w internecie są wydawane rozmyślnie, w sposób zasadny i to przynosi, krótko mówiąc, efekty.
Czy internet zmienia świat, mówiąc krótko, także gospodarkę.
Jak najbardziej. W sposób nieuchronny.
Dziękuję ogromnie.
Dziękuję bardzo.